Pojawił się, dobra, obczajmy to. Co my tu mamy? Totini Shrimpini, Rocco Disco i Bonito Bonito Spinito. Stary, jak to wygląda? Tough Tukan. Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Steal a Brainrot i dzisiaj jesteśmy na specjalnym admin abuse, czyli właśnie admin abuse z okazji nowego roku 2026. Jak widzicie, idzie Boneka Ambalabu z nowym trait'em 26. To jest właśnie ten nowy trait, o którym wam mówiłem. Mamy godzinę 18, no i właśnie tutaj mamy odliczanie do nowego roku 2026. Oczywiście widzowie, napiszcie w komentarzu koniecznie, gdzie spędzacie Sylwestra, czy właśnie w domu, może komputer, może Polsacik. Ja generalnie widzowie w domu, nawet widzicie, teraz nagrywam, także tak siedzę w domku i sobie po prostu nagrywam. Mamy też stare eventy odpalane przez Samiego, taki powrót widzowie do starych lat z okazji nowego roku. I czy mogę tu coś wrzucić? Ej, nie mogę nic do tej maszyny wrzucić. O co chodzi? Nowy rok, maszyna noworoczna, no nie wiem, coś tu można dać? No piszę, czy chcę wrzucić, ale nie mogę nic wrzucić. Ej, po co jest ta maszyna? To naprawdę mega, ale to mega podejrzane. Coś tutaj widzowie się pojawi, zobaczmy. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę z okazji nowego roku widzowie i zobaczmy, mamy 100% czy nie? Dobra, co tu się dzieje? Nie wiem widzowie, totalnie, totalnie jakaś tajemnica i to taka tajemnica, że totalnie nie wiadomo, o co chodzi. Gdzie jest ta maszyna? Mamy, o, 0% mamy. Dobra, czyli możemy teraz wrzucać brainroty? Nie gadaj, stary. Ej, co jak powrzucamy jakieś potężne brainroty typu na przykład Los Candy mamy tutaj? No to wrzućmy, albo Los 25 widzowie, wrzucę te Los 25 Gold z różnymi traitami i zobaczymy, co się wydarzy, nie? Oczywiście nadal jestem chory, także to akurat troszeczkę, to troszkę mnie boli. Na nowy rok taki, wiecie, chory, nic nie ogarniam, ale dobra, użyłem do maszyny. Ej, co jest? Jak to działa? Ej, czekajcie, a nie! To najgorzej, co ja zrobiłem, widzowie. O nie, ale odwaliłem. Czyli ja zrobiłem coś takiego. Ta maszyna jest po to, widzowie, żeby sobie odpalić ten event 26, czyli odpalić sobie zdobywanie traitów 26. Tylko że problem jest taki, że oddałem naprawdę potężnego brainrota. Co ja odwaliłem, nie gościu, co ja odwaliłem? Znaczy, no nie jakiegoś najlepszego, bo gdybym dał tam, widzowie, Swaggy Bro i wrzucił go i stracił, to naprawdę by mnie to bolało. Ale jak widzicie, tak, ta maszyna jest do tego, żeby odpalać sobie, widzowie, event noworoczny. Jak widzicie, to mamy 2026 na górze, tu mamy jakiegoś tung tung tunga, pipi kiwi, trallero tralala, co tu się w ogóle dzieje? Ej, naprawdę, mega dużo eventów. Niestety, no żaden potężny brainrot mi tutaj nie leci. Możemy też patrzeć tutaj, Los Taco bloki. Ej, ja nie widziałem tych bloków w ogóle. Ej, totalnie, widzowie, jestem odklejony, naprawdę, powinienem się skupić. Dobra, skupiamy się, widzowie, teraz na admin abuse i ciśniemy, zbieramy, co się tylko da. Dobra, widzowie, mamy jakąś zapowiedź limitki, której będzie tylko 300 tysięcy. Jest to jakiś tough tukan, coś takiego. Trzeba będzie zdobyć, widzowie, różne brainroty, wiadomo, żeby dodać je i po prostu połączyć i odebrać Tough Tukana. Także zobaczymy, jak to w ogóle działa. Nie wiem, aktualnie tego nawet tutaj nie ma na razie na ekranie. Mamy tylko tą... Ej, dobra, pojawił się! Pojawił się! Dobra, obczajmy to. Co my tu mamy? Totini Shrimpini, Rocco Disco i Bonito Bonito Spinito. Stary, jak to wygląda? Tough Tukan. Co tu się dzieje? A jak to zdobyć? Totalnie nie wiem, jak to zdobyć, widzowie. Czy to działa tak, że jak wrzucimy coś w maszynę i ona się odpala, no to wtedy mamy szansę na jakiegoś brainrota z tych trzech, czy to sami będzie nam respił? Ej, naprawdę, widzowie, nie wiem, jak to działa, ale mamy noworoczną limitkę. Jak on wygląda, jaki tough, nie? Patrzcie to, co tu się odwala. Mega piękny, tylko no nie wiem, jak go zdobyć. Tutini Shrimpini to jest Brainrot God I dwa sekrety, czyli właśnie here's a Tutini. Gdzie Tutini? Ej, idzie Tutini! Tutini, Shrimpini! Dobra, co tu się dzieje? Dobra, czyli dwa kolejne będziemy musieli zdobyć, ale jak to działa sami? Ja tego nie ogarniam, nie przeczytałem tego, albo może sami pisał, a nie przeczytałem, widzowie. Totalnie nie wiem, co się dzieje. Dostaliśmy od samego Tutini Shrimpini, ale potrzebujemy jeszcze dwóch sekretów. I teraz tak, pytanie, czy jak odpalamy noworoczną maszynę, to ona nam respi jakiegoś brainrota? Czy po prostu te brainroty respią się randomowo na dywanie, wiecie, zrespią się, to się zrespią, no w tym, wiecie, w tym sensie. Dobra, bierzemy tego Tutini Shrimpini, mamy już jednego na start i teraz tak, pytanie, czy ja będę musiał odpalać maszynę, bo jak tak, to mam mało brainrotów, tutaj akurat nie jestem przygotowany do czegoś takiego, ale zobaczymy. Więc tak, mamy, widzowie, noworoczną maszynę, 50 sekund jeszcze, już ktoś go zrobił, jak? Jak ktoś go już zrobił? Ej, no nie gadajcie, jak ktoś zrobił 5 tukanów? Dobra, ludzie robią cały czas te tukany. Co się dzieje, widzowie? Mamy noworoczny admin abuse. Na razie to żaden potężny secret mi nie poleciał. Dosłownie, nie chcę voice chatu. Dosłownie nic nie leci tak naprawdę, ale mamy, widzowie, tę tutaj limitkę, której totalnie nie mogę ogarnąć. Na razie nie wiem, co się dzieje. No mamy jednego tutaj ziomeczka, czyli właśnie tego Tutini Shrimpini. Dobra, wrzućmy go od razu. 260 koła, Brainrot God, jakiś taki ślimak, nie? Co tu się dzieje w ogóle? A co my tutaj mamy? Mózgobrót, okej, czy jakaś uliczka o nazwie Mózgobrót. No dobra, może być, Mózgobrót pasuje. I teraz tak, widzowie, Rocco Disco, Bonito Bonito Spinito. Zobaczymy, z czego to się zdobywa. Trzeba naprawdę dobrze się teraz tutaj przypatrzeć. Ja sobie odpalę tą tutaj, wiecie, wiedźmę miotłę, będę lepiej to widział wszystko. No i obczajmy, jak to zdobyć, bo tak, tutaj to nam się kończy i te traity 26, te limitowane traity, no to słuchajcie, dobra, mamy tak odpalone wszystko, jeszcze czytam, co tu sami pisze. Mamy to teraz wyłączone i uwaga, jeżeli odpalę event, dodamy na przykład tam Los Candy, oddam go, widzowie, trudno, nie żałuję. Możemy też co prawda robić fuzję Świętego Mikołaja, mamy aktualnie laka większego na niego, ale czy to ma sens? Wydaje mi się, że nie chcę tego teraz robić. Ja chcę zobaczyć ten noworoczny event. Dobra, uwaga, wrzucamy Secret Brainrota, mamy 100% Los Candy, okej, i czy coś dostaniemy z okazji Nowego Roku? No tak patrzę na to i nie. Ej, no to jak to zdobyć? Myślałem, że wiecie, jak dodamy sobie coś do tej maszyny, na przykład takiego secreta potężnego jak Los Candy, dobra, sami wyszedł, no to ale to nie o to nam <laughs> chodziło generalnie. Nie wiem, jak zdobywać te brainroty nowe. Dobra, to jest całkiem, wiecie, tajemnicze. Zaraz to ogarnę i sobie to sprawdzimy, bo jak widzicie Bonito, Bonito, Bonito Spinito i Rocco Disco, to może być tak, że po prostu one się randomowo respią i to nie jest od nas. A dobra, jednak mamy. Happy New Year poleciał. Dobra, to chyba sami to odpala co jakiś czas i po prostu tyle, nie? Tak mi się wydaje. Oczywiście, jeżeli chodzi New Year Snap, o dobra, no i to mi się podoba. Więc tak, widzowie, próbujemy zdobyć, zobaczmy, czy zdobędziemy nową limitkę. Tego Tutini Shrimpini na pewno dodamy zamiast tamtego, bo słuchajcie, mamy wtedy chyba jakieś tam procenty, że zdobędziemy z traite'em od razu tą limitkę. No zobaczymy, już ma 3 traity, co jest w ogóle? Ej, mega potężnie. Dobra, ogarniamy to. 4, ma 26, nowy trait 26, widzowie, na nowym brainrocie. Dobra, to mi się podoba, stary, no bratku, robimy to. Także widzowie, zbieram i zobaczymy, czy nazbieram na koniec odcinka, bo to jest najważniejsze. Czy uda nam się zrobić limitkę? No, nie jestem pewien, ale wiecie, próbował na pewno będę. Dobra, widzowie, czekam na tego kolejnego brainrota. Aktualnie mamy tylko tego ślimaka, ale patrzcie, co się zrespiło normalnie. Chicliteira, Bicicliteira, lawa.
Co tu się odwaliło? 21 milionów na sekundę. Teraz jak admin daje właśnie 12 razy lucka, 15 razy lucka to nie, ale 12, jakieś tam 8 razy, nie pamiętam, ile tam dokładnie było. W każdym razie jak admin odpala tego lucka, to naprawdę działa. Lepiej to działa niż kiedyś, serio, muszę to przyznać. I teraz tak, jak odpalimy tą maszynę i pojawi się kolejny brainrot zrespiony właśnie z tego noworocznego eventu, to znaczy, że trzeba po prostu wrzucać do maszyny, no a wtedy troszkę mamy lipę, nie? Bo no musimy oddać tego Chicleteirę. Mi się wydaje, że nawet go nie będę trzymał, po prostu odpalę sobie znowu ten event 26 na potęgę. W tym odcinku lecimy z eventem 26, czy się odpali od razu? Od razu, no dobra. Czyli sekrety odpalają od razu. Jak dałem tego Totini, to miałem 5% na maszynie, także troszkę lipa. No i zobaczmy, czy coś poleci, czy tu faktycznie teraz poleci jakiś noworoczny kolejny brainrot od tego, że odpaliłem maszynę, bo jeżeli tak to działa i po chwili on się tu pojawi, no to fajnie, że możemy, wiecie, sami z maszyny sobie po prostu to robić. Jeżeli nie i jeżeli tylko sami to respi, no to wtedy lipa, wtedy troszkę lipa. No jak widzicie, nic nie idzie, także wydaje mi się, że chyba to sami respi i lepiej być na kilku kontach odpalonych, no bo inaczej, wiecie, jak jestem na jednym, to może być różnie. Naprawdę, może być różnie, czyli no przede wszystkim raczej tak średnio. Jak widzicie, no nic nie idzie, dosłownie nic nie idzie, no jeszcze mnie ten krab bije. Ej, naprawdę nic nie idzie, to chyba nic nie daje. Nie, no ale lipa, myślałem, że maszynę odpalamy, wtedy idzie brainrot i wiecie, i tak cały czas, ale dobra, w takim razie nie trzeba odpalać maszyny, czekamy po prostu, aż sami odpali kolejne noworoczne brainroty. W sensie, wiecie, on odpala tego noworocznego brainrota i my mamy randomowego na naszym serwerze. Dobra widzowie, admin abuse trwa już prawie pół godziny i dosłownie przez te pół godziny nie zdobyłem nic innego, ale uwaga, zdobyłem chociaż, słuchajcie, kolejnego brainrota. Tak, mamy potrzebnego kolejnego brainrota zdobytego. Ten Tutini Shrumpini, nawet jeżeli ma traity, to nie ma to znaczenia. Tutaj się po prostu nie fuzują te traity, także możemy dać jakiegokolwiek, byle jakiego. Ja wam, widzowie, jeszcze raz życzę szczęśliwego nowego roku. Wiadomka, możecie też napisać oczywiście w komentarzu, jeżeli chcecie mi życzyć. Prosta sprawa, widzowie, maszyna odpalona i żadne tutaj nowe brainroty się nie respią, więc to nie od maszyny zależy, tylko od tego, kiedy sami je zrespi. I widzowie, najgorsze jest to, że tego Taftukana ma tylko niecałe 3000 osób, także naprawdę sami totalnie tego nie przemyślał. Moim zdaniem, no fajny admin abuse, ale troszkę nieudany. I tak, patrzcie tutaj, udało mi się zdobyć, widzowie, Rocco Disco. Tak wygląda drugi brainrot potrzebny właśnie do tej maszyny. Patrzcie, jaki taki ziomeczek, no to jest po prostu Pipi Kiwi, nie? To jest Pipi Kiwi, widzowie, to tak, ej, halo, mój Pipi Kiwi! Nie, najgorzej, moje Pipi Kiwi, oddaj, oddaj tą maszyną, co ty robisz, stary? Ja to oczywiście biorę do brainrota limitowanego, ale tak, widzowie, ostatniego, którego musimy zdobyć, to Bonito Bonito Spinito, z tym, że, no właśnie, Sami dał na niego tak mały procent, że dosłownie, no nie da się go zdobyć, naprawdę, nie da się go zdobyć. No dajemy dwa i brakuje nam Bonito Bonito Spinito i ja w tym odcinku tego nie zrobię, dlatego że Sami w ogóle nie respi tego, nie odpala w ogóle eventu, w sensie, wiecie, nie odpala tego spawnera, który spawnuje nam nowe brainroty właśnie na tą limitkę. I mimo że on tego nie odpala, On to powinien odpalać co chwilę, nie? Dosłownie co chwilę powinien to odpalać. Dlaczego on tego nie odpala? To jest najgorsze. Naprawdę, w tym odcineczku tak, narzekamy, ale naprawdę niecałe. No dobra, teraz troszkę tutaj doszło, prawie 5000 już mamy, ale to i tak mało. Na 300 tysięcy, widzowie, mega, mega malutko. I tak, no oczywiście sami czasem tutaj zrespi tego Brainrota, takiego wiecie, z tego eventu noworocznego. Mamy też te 26 trade'a, bardzo fajny evencik, nie powiem, ale myślałem, że jak odpalamy maszynę, to zawsze mamy szansę na Brainrota. A tu się okazuje, że to tylko sami może nam odpalić tego Brainrota i tylko wtedy on tutaj wleci. Oczywiście nie lecimy na ten mózgobrót, bo zdobywamy, widzowie, Brainrocika. Może mi się uda do kolejnego odcineczka to ogarnąć. No na razie Bonito, Bonito, Spinito, totalnie nieosiągalny, widzowie, jest tak mały procent na niego, a sami w ogóle nie odpala tego co chwilę. Powinien to odpalać co chwilę. Jak mamy 300 koła Brainrotów limitowanych, no to dziwi mnie, że odpala wszystko, admin abuse fajny, ale dlaczego w ogóle nie odpala tych tutaj Brainrotów, o tutaj tych limitowanych? No o co chodzi? Ej, sami, co ty zaspałeś, ziomek? Aha, dobra, widzowie, sami się już pożegnał, w tym momencie kończy admin abuse'a, a tylko 5000 osób, no dobra, nieco ponad, no niecałe 6000, już teraz niecałe 6000 osób ma tego Brainrota Tuftukana i w tym momencie brakuje nam Bonito, Bonito, Spinito. Jak ja mam go niby zdobyć, skoro ta maszyna mi go nie daje, kiedy ją odpalam i tak naprawdę tylko sami mógł nam to odpalić. Czy to było zbagowane? Ja naprawdę podejrzewam, że to było zbagowane i moim zdaniem, widzowie, no jest to totalny scam. No zdobyłem te dwa, ale na trzeciego no nie ma szans, naprawdę to jest zbyt trudne. Ja nie wiem, dlaczego sami tak mało tego respił. Totalnie, widzowie, no nie wiem, L admin abuse, nie? Gdyby nie to, że mamy tutaj no taki fajny noworoczny evencik, noworoczny admin abuse, no to moim zdaniem nadal L, naprawdę mega słabo, mega mało tego zrespił i patrzcie, niecałe 6000 osób tylko zdobyło. No ja nie wierzę, to jest naprawdę mega lipa.